Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. И слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий бессмертен Сын.
Mimo że cerkiew zawsze, jeśli chodzi o Jaczno, kojarzona jest ze świętym prorokiem Eliaszem, to ta nowo wybudowana, murowana cerkiew w latach 90., która została poświęcona, jest właśnie ku czci Zmartwychwstania Pańskiego. W trzeci dzień Paschy, we wtorek paschalny, rozpocznie się świąteczna, paschalna boska liturgia. Na tę uroczystość przyjeżdża do nas chór z Grodna, z parafii ku czci Augustowskiej Ikony Matki Bożej. I swoim śpiewem chórzyści, prawosławni bracia zza wschodniej granicy, z Białorusi, będą upiększać naszą uroczystość. Święto Zmartwychwstania Pańskiego, Pascha, jest bardzo radosnym świętem. Dla podkreślenia zmartwychwstania, pokonania przez Chrystusa śmierci w cerkwiach dzwonią dzwony, żeby podkreślić tą radość. Carskie wrota są przez cały tydzień paschalny otwarte. Podczas nabożeństw też nie zamykamy carskich wrót. Wierni pozdrawiają się słowami Chrystus woskresie, Chrystus zmartwychwstał. I to wszystko podkreśla tą niepowtarzalność właśnie tego święta.
Спрославляемый Отцу и Святому Духу, спаси.